Dorota Kłębokowska, Kobieta, mężczyzna po polsku. Dzisiaj moim gościem jest bardzo zdolna młoda artystka, malarka, która specjalizuje się również w artystycznym malowaniu ścian, Olga Mahova. Dzień dobry, Olga.
Dzień dobry, Dorota.
Olga, mieszkasz w Polsce od kiedy?
Od 15 roku, już ponad 9 lat.
Czy będąc tak młodą osobą, kiedy rozwinęła się w tobie chęć tworzenia, kreowania, kiedy obudził się ten instynkt do malowania? Czy to było zawsze, czy to po prostu wiedziałaś, że będziesz malowała, czy gdzieś to się rodziło etapami?
Tak naprawdę nie pamiętam czasów, kiedy nie byłam malarką. Jak od dziecka wiedziałam, czym będę się zajmować i po prostu poszłam w tą stronę.
Olga, powiedz proszę, a jakie były twoje początki? No bo konkurencja na polskim rynku jest bardzo duża.
Tak, to prawda, konkurencja jest bardzo duża. Zaczynałam od różnych konkursów, szukałam konkursy plastyczne, żeby jakoś zrealizować mural na podstawie tego konkursu i po prostu, żeby mieć w portfolio projekty na polskim rynku dla polskich restauracji i tak krok, krok po kroku powstawało się portfolio i więcej zaufania do mnie jak do malarki.
Pięknie, zaufanie, ale zaufanie klientów i zaufanie w samej sobie musiałaś wypracować. A powiedz, dlaczego wybrałaś akurat kierunek murali?
Jeszcze jak nastolatka myślałam, czym się zajmować. Jasne, że to będzie branża artystyczna, tylko jak się zarabiać na tym, jaki kierunek wybrać. I pomyślałam o tym, że fajnie, po prostu kocham malować na dużych powierzchniach. Mnie to inspiruje i też fajnie mieć coś takiego, że po całej Warszawie i nie tylko są moje projekty, część mojej sztuki, kawałki mojej sztuki i to mnie cieszy.
Tak, powiedziałaś po całej Warszawie, co jest bardzo inspirujące, intrygujące. Zaraz wymienimy takie kluczowe miejsca, bo ich jest, proszę Państwa, bardzo dużo. Olga, ty jesteś tak skromną osobą, a niepotrzebnie, wiesz, bo masz tak dużo osiągnięć, więc pozwolisz, że zapytam ciebie o kilka takich przykładowych, może do których masz sentyment, które kochasz, które też dały jakiś rozwój tobie, bo na pewno przy tworzeniu każdego muralu czy obrazu to jest dla ciebie jakiś rozwój. Przecież to są też twoje emocje, albo przede wszystkim, bo jedno to zamówienie klienta, a drugie jednak twoja energia i emocje.
Tak, to prawda. Na szczęście mogę łączyć, oczywiście, że mam wytyczne od klienta, na przykład wymiary ściany, w ogóle wnętrze restauracji czy jakiegoś lokalu innego. Ale także to cały czas proces tworzenia, kreacji, pomysłów, bo każdy projekt, który stworzyłam, jest niepowtarzalny i indywidualny pod każdego klienta, pod każde wnętrze. Także tak, jak najbardziej
Kilka miejsc w Warszawie, którymi możesz się pochwalić i należy się pochwalić, bo pewnie jak Państwo bywają w restauracjach, w obiektach, widzą piękne murale, ale nie mają pojęcia, kto je stworzył. A tu mam, proszę Państwa, artystkę, która jest odpowiedzialna za właśnie efekty tego.
Z tego, co od razu przychodzi mi do głowy, co można zobaczyć w Warszawie, to w Blue City znajduje się mój mural obok restauracji Azja. Także w Złotych Tarasach, w Royal Wilanów, na przykład Rico, Kura, Salon Piękności, Krasiwa Project, Zola Szkoła, jeszcze w różnych szkołach, w biurach ubezpieczeniowych i innych biurach. Tak naprawdę wszystkiego nie przypomnę, ale nawet idąc starówką można zobaczyć też moje projekty.
Coś pięknego. A powiedz proszę, bo ty ukończyłaś różne kierunki tematyczne, jakbyś powiedziała coś na temat edukacji w tym zakresie, bo jedno to talent, drugie to pracowitość, konsekwencja, pomysł, zaufanie, no ale też trochę umiejętności techniczne i wiedza też jest potrzebna, prawda?
W ogóle, szczerze mówiąc, nie uważam, że talent ma takie ogromne znaczenie. Uważam, że nie ma takiego ogromnego znaczenia, bo znam dużo utalentowanych ludzi, ale nie osiągnęli jakiegoś sukcesu w swojej branży, bo po prostu nie mieli dyscypliny. To jest bardzo ważne. Bardzo ważne się uczyć, ćwiczyć i cały czas to daje efekty.
Zaskoczyłaś mnie teraz, dyscyplina jest jakby talent. Ja myślałam, że zawsze w malowaniu, tworzeniu jest najważniejszy talent, no ale coś pięknego powiedziałaś, bo wiesz, że to jest takie motywujące, bo na przykład są osoby, które mają właśnie samodyscyplinę, konsekwencje w sobie, czyli jakby ktoś chciał malować, to znaczy może nie wystarczy tylko to, ale też pomysł jakiś, bo to jest istotne. A powiedz proszę, bo jakby szkoły, z tego co wiem, to też Akademia Sztuk Pięknych, jak tu byś rozwinęła temat?
Tak, skończyłam najpierw szkołę plastyczną, a później Akademię Sztuk Pięknych w Kijowie i magisterkę zrobiłam w Warszawie w szkole prywatnej na kierunku grafiki.
Dobrze, a powiedz proszę, bo tak, ja widziałam na twojej stronie piękne obrazy, bo to nie tylko murale, ale też, ale w międzyczasie jeszcze takie pytanie mi się nasunęło. Murale i artystyczne malowanie ścian, wiesz, ja jestem laikiem, to jest to samo?
Można powiedzieć, że to jest to samo, ale murale to zazwyczaj na ogromnych ścianach, na ścianach budynku, ale też używam tej nazwy malując w restauracjach, a tak to można powiedzieć, że to synonim.
Super. A powiedz proszę jeszcze, bo masz mnóstwo obrazów, jakie lokacje mogą pochwalić się, poszczycić twoimi obrazami i jaka tematyka? Bo z jednej strony widziałam tam akty kobiece, które też wymagają odwagi, ale z drugiej strony też dużo natury. Skąd bierze się taka trochę skrajność może?
Nie uważam, że to skrajność, bo mogę to nazwać, pracuję nad takimi pierwotnymi instynktami. Jedzenie to taka życiowa potrzeba, podstawa, a kobiece akty, jakaś seksualność, no to też podstawa.
Podstawa. No tak świetnie to ujęłaś. Krótko, konkretnie na temat, to może ja tak dookoła, dookoła, tak delikatnie, delikatnie, a tu proszę Państwa najlepiej wprost. Dobrze, a jeszcze mam takie pytanie, które jakby wiesz, na przykład ja się wcielam w klienta, tak? I chcę od ciebie zamówić artystyczne wykonanie jakiegoś dzieła na ścianie, czyli jak to trwa, czyli ja się do ciebie zgłaszam poprzez social media, masz jakąś stronę, jak to wygląda?
Tak, zazwyczaj przez Instagrama lub Facebooka. Najpierw ja potrzebuję wiedzieć wymiary ściany, to taka podstawa, od czego zaczynamy. Jeżeli jest jakaś koncepcja, jakaś wizja, czasami jest, czasami nie ma, to też proszę napisać. I też muszę wiedzieć, jakie jest wnętrze, co będzie pasować do tego wnętrza, jeżeli już istnieje, lub projekt od projektanta, jeżeli tylko w trakcie budowy. I od tego zaczynamy razem, omawiamy koncepcję, jeżeli jest jakiś pomysł, ja proponuję, jak to można zrealizować, szukamy różne inspiracje i tak krok po kroku później, jak dojdziemy do wizji, maluję szkic, najpierw taki zarys, po prostu kompozycję, jakieś elementy, co będzie w ogóle.
Czyli cały proces to jest dłuższy proces, to nie jest tak, że klient sobie wymyśla, Olga idzie, maluje. No tutaj jest dłuższy proces też przed.
Tak, rzeczywiście, bo to jest od zera stworzone przeze mnie, to jest autorski projekt i muszę wszystko omówić. Najpierw maluję ten zarys, później akceptacja, czy wszystkie elementy na swoim miejscu, później maluję dokładne kontury, czy też wszystko odpowiada, wybieramy kolory, czy pasuje, czy zmieniamy, tylko na etapie tego szkicu, jeszcze nie zaczynając malować na ścianie.
Dobrze, a powiedz proszę, bo tak interesuje mnie teraz taki sam proces tworzenia tego, czyli już mamy za sobą zamówienie, projekt graficzny i teraz jak jest na przykład stoisz już przed wykonaniem, to jest dzień, miesiąc, no domyślam się w zależności od trudności zaawansowania, to malujesz nocą, w dzień, ktoś może przychodzić na tak zwaną, nie wiem, podgląd, kontrolę, czy to w ogóle nie wchodzi w grę? I czy zdarzyło ci się tak, że ktoś był na przykład, że miałaś dosyć? Mówmy szczerze o emocjach, bo to, prawda, to są emocje. Czy miałaś dość? Albo na przykład klient był niezadowolony? No rozmawiamy o życiu.
Okej, najpierw o tym, jak wygląda. Czasami zdarza się pracować w nocach. To prawda, bo na przykład pracowałam w piekarni i cały czas była otwarta i otwarta chyba od tam 7 rano aż do 10 czy coś w tym stylu. I była opcja tylko, a to jeszcze było przed świętami, jakiś okres
Wigilijny?
<laughs> Wigilijnej, także nie było opcji zamknąć to miejsce. Także musiałam pracować akurat w tych godzinach, gdy jest zamknięte.
Czyli w nocy. I czyli ile takich nocy musisz na przykład taki projekt przygotować?
Z tamtego projektu było chyba 7 nocy.
7 nocy.
Ale zazwyczaj to, tak jak powiedziałeś, że zależy od wielkości i od stopnia skomplikowania. To może być jeden dzień, na przykład jakiś malutki projekt na kilka metrów kwadratowych, niezbyt skomplikowany. A może być 3 tygodnie samej realizacji na ścianie, a jeszcze zanim zaczniemy, to jeszcze, jeżeli to jest skomplikowany projekt, to jeszcze muszę długo go malować na tablecie i wysyłać na akceptację wszystkie etapy stworzenia.
A czy zdarzyło się tak, że klient powiedział, pani Olgo, no trochę nie tak?
Jeżeli trochę, to tak, zdarzało się.
I co wtedy? To jak to wygląda proces zmian? Bo to też, wiesz, to są niby takie drobne rzeczy, ale jednak istotne, nawet jeżeli ktoś z Państwa by zechciał skorzystać z takiej opcji, zamówić Olgę, żeby namalowała czy obraz, czy mural, no bo to jest bardzo ważne.
Zazwyczaj ostatnim czasem, jeżeli maluję w taki sposób, że najpierw przygotowuję ten zarys, projekt, wszystko dokładnie omawiamy, to na końcowym etapie nie ma jakichś pytań, bo i tak, bo wiadomo, jak będzie to wyglądać. Rzeczywiście jest jakaś minimalna różnica, jak wygląda.
W trakcie tworzenia po prostu.
Tak, chodzi o to, że to, co mogę stworzyć na tablecie, nie zawsze jest takie same, jak mogę namalować na ścianie pędzlem. To minimalne niuanse, ta różnica minimalna.
A czy masz za sobą i przed sobą jakieś takie plany osiągnięcia, że na przykład masz takie marzenie, chciałabym malować poza Polską, dla klientów zagranicznych, na przykład dla kogoś z Azji, no bo to też wiadomo, ja wiem, że artyści mają tak, że jak już rynek polski jest zbyt mały, kończą się w jakiś sposób inspiracje i pomysły, no to już chcą wychodzić, przynajmniej tak jest w modzie, nie wiem jak jest w malarstwie, chcą już wychodzić na rynek zagraniczny. Czy myślałaś o tym? Bo ty masz bardzo duży, piękny talent, więc ja myślę, że on, polski rynek się zrobi za niedługo za mały.
Szczerze mówiąc, nie myślałam o tym, ale może warto pomyśleć, tak ładnie to zaprezentowałeś, że może.
Wiesz, ja czytam, bo generalnie mam tak, że czytam energię, tak? Jak ja zobaczyłam te murale, to one do mnie zaczęły po prostu <laughs> mówić. Ja mogą Państwo się śmiać, że murale mówią do człowieka, ale zawsze tam jest energia, tak? I też jakby czytam i oglądam Oglądałam twoje social media bardzo skrupulatnie, więc tak pomyślałam sobie, że polski rynek na razie okej, ale myślę, że gdzieś tam jeszcze w perspektywie czasu. Czy miałaś jakieś swoje wernisaże, jakieś wystawy, pokazy? Czy jesteś zapraszana na eventy, żeby zrobić jakiś wernisaż? No bo masz obrazy. I ja Państwa przy okazji 6 lipca zapraszam na 9. piętro na dach do Warszawy, gdzie Olga też będzie robiła prezentację, wernisaż swoich prac. Także, ale tutaj będą akty kobiece, dobrze mówię? Tak, akty kobiece, tak żeby Państwo chcieli, to zapraszam.
Tak, czasami się wystawiam, staram się też w restauracjach, nie szukam na razie galerii, ale może też do tego kiedyś przyjdę, zobaczymy.
Gdzie można Ciebie znaleźć w social mediach?
Na Instagramie i na Facebooku Sztuka dookoła.
A jeżeli chodzi o tworzenie Twoich prac, to jakimi materiałami się posługujesz?
Jeżeli chodzi o murale, to tylko farby akrylowe i używam techniki albo wyłącznie maluję pędzlami, albo używam mieszanej techniki częściowo, na przykład jak trzeba zrobić gradient, przejście kolorów od jednego do drugiego, taki bardzo delikatny i trudno to uzyskać pędzlem, bo będzie widać każde maźnięcie, albo prawie każde. To używam pistoletu malarskiego.
Pistolet. A jak oceniasz rynek polski taki pod kątem artystycznym? Jest otwarty, konkurencyjny, to już wiemy. Natomiast czy tak myślisz, że masz jakąś taką fajną pozycję? Nie musisz być skromna już na rynku. Oswoiłaś się jakby z zapotrzebowaniem i z konkurencją?
Nie sądzę, że dobrze znam ten rynek. I jeszcze sama mam pytanie do niego. Mam jakieś wrażenie, ale nie jestem pewna, że to takie prawidłowe wrażenie. Także trudno mi powiedzieć. Mam wrażenie, że nie zawsze sztuka jest doceniana, ale może to tylko pod moim kątem.
Ale tak, ja rozmawiam często z artystami, bo zapraszam ich na eventy i też właśnie słyszę, że sztuka w Polsce nie jest doceniana, jest postrzegana jako takie oderwanie od rzeczywistości, ale jednak nie oszukujmy się, sztuka uczy trochę też empatii, trochę też takiego otwarcia na drugiego człowieka, no i fajną energię daje, choćby z tych obrazów czy murali. Czy chciałabyś, Olga, coś od siebie dodać?
Tak, chciałabym dodać do twoich słów o tej energii, co daje sztuka. Tak jak wybieramy jakieś ubrania, makijaż, czym siebie otaczamy, to ma ogromne znaczenie na nasze samopoczucie. I te obrazy lub murale i w ogóle tym, czym się zajmuję, ja próbuję zmienić tą energię, przekazać jakąś informację, zależy też od obrazu, od koncepcji, od pomysłu. I to daje ulgę w jakimś sensie, nie tylko mnie, ale i odbiorcom.
O, piękne podsumowanie, czyli taka artystka trochę z głębi psychologii, <laughs> można powiedzieć. Trochę psychologia behawioralna też się tu wkradła. To odczyt emocji klienta, no bo jeżeli idziemy w uczucia, emocje, no to trochę też musisz czytać klienta. A czy ty na przykład podpowiadasz klientowi, jeżeli powiedzmy on ma dany projekt, już taki pomysł i ty jemu podpowiadasz i wtedy wykorzystujesz intuicję i emocje jego chociażby, bo odczytujesz energetykę z niego? O, takie ciekawe. Właśnie teraz mi tak przyszło spontanicznie to pytanie.
O nie, może tak odczytać bez słów, to raczej ja tego nie umiem, tylko pytam wprost, i jak to musi wyglądać. Oczywiście podpowiadam, jeżeli nie wiadomo tak dokładnie, po prostu jest chęć coś zrobić, ale nie ma jakiejś wizji, to proponuję jakieś pomysły, szukam, co by tu pasowało, jakie kolory. Jedynie co muszę wiedzieć na pewno, co ludziom się nie podoba, bo czasami do mnie tak mówią, chcę, żeby było efekt wow, ale to dla każdego coś innego i to bardzo trudne zadanie.
Dokładnie.
Muszę najpierw wiedzieć, co znaczy dla tej osoby ten efekt wow.
Efekt. Pięknie. A miałaś jeszcze tak ostatnie pytanie, bo też przyszło ono do mnie spontanicznie. Czy jak weszłaś do jakiegoś pomieszczenia i uderzyła w ciebie jakaś taka, wiesz, energia i pomyślałaś, że nawet jeżeli klient chce dany, nie wiem, mural, obraz, dzieło na ścianie, że jednak pomyślałaś sobie, że to nie tak, że trochę byś zmieniła? Miałaś takie uderzenie energii z pomieszczenia, przestrzeni?
Tak, jeżeli coś takiego mam, oczywiście mówię o tym, ale w przypadku zamówień to nie wszystko. Tak, to nie wszystko zależy ode mnie, ale w przypadku swoich autorskich obrazów tu już mam wolność formatów, pomysłów, technik i tam już tworzę wyłącznie to, co sama chcę.
Dostosowujesz się raczej. A obrazy gdzie udało ci się przygotowywać? Do jakich może firm, jakichś osób prywatnych takich ciekawych?
Te obrazy, które zaraz maluję do swoich kolekcji, to najpierw stworzone dla mnie, a dalej już w sensie nie dostosowuję się w tych obrazach pod klienta, a wyłącznie przekazuję swoją energię.
I ktoś kupuje bądź nie.
Tak, dokładnie.
Świetnie. Drodzy Państwo, ja bardzo dziękuję, Olga, za to, że przyszłaś. Przypominam jeszcze, że jak Państwo chcą znaleźć i złożyć zamówienie Olgi, to można przyjść 6 lipca do mnie na event na 9. piętro na dachu na Mokotowie, gdzie będzie wernisaż Olgi i można też napisać w social mediach bezpośrednio. Także dziękuję.
Dziękuję.